To Konfederacja, tak? Jedyna prawdziwa prawica, tak usłyszałem.
No, wystarczy posłuchać ministra tego rządu, ministra rolnictwa Ardanowskiego, który mówi, że miała być formacja prawicowa, a sięga po idee marksistowskie i taka jest prawda. No, Zjednoczona Prawica stała się tak zwaną zjednoczoną, tak zwaną prawicą, o czym świadczą nie tylko ostatnie głosowania, ale także szereg reform, które były przeprowadzane i pomysłów, które się pojawiają w przestrzeni publicznej, które z prawicą nie mają nic wspólnego. To jest element jakiejś rewolucji neomarksistowskiej, czy to postulaty związane właśnie z zakazem eksportu własnych produktów mięsnych, czy certyfikowanych, czy to są...
Ale to co, każda regulacja państwowa to jest prawica? Tak w ogóle to do zasady, panie pośle.
Mamy na przykład przedstawiane ostatnio ustawy o tym, by różnice płac traktować jako mobbing. No przecież to są postulaty zachodnioeuropejskich socjaldemokratycznych ugrupowań. I Prawo i Sprawiedliwość już nie tylko na gruncie gospodarczym, mówię o rozbudowanym państwie socjalnym, skomplikowanym systemie podatkowym, wysokim poziomie opodatkowania, ale także na poziomie społecznym idzie z tym nurtem lewicowym, ponieważ no, zrównywanie w prawach zwierząt i ludzi, że tak powiem,
To nieprawda. To nieprawda. Naprawdę niebywałe jest to, co pan mówi, no ale rozumiem, że wszystko pan może powiedzieć.
tworzenie nierówności prawnych pod płaszczykiem zrównywania szans, czyli walka z tak zwanymi różnicami płacowymi.
No. Nie bierze pan żadnej odpowiedzialności za to, co pan mówi.
To są wszystko postulaty lewicowe, zachodnioeuropejskie. Chcą państwo być bardzo nowocześni, bardzo zachodnioeuropejscy, ale proszę się nie nazywać się w związku z tym prawicą, bo nikt państwu już w to nie uwierzy, zwłaszcza nikt, kto mieszka na polskiej wsi, żaden polski rolnik już się nie da nabrać na te państwa puste frazesy. Tu pan minister mówił, że Polacy głosowali na Prawo i Sprawiedliwość po to, żeby mogli realizować swój program. Tylko Polacy, rolnicy, przedsiębiorcy, górnicy nie widzieli w tym programie postulatów likwidacji rolnictwa, górnictwa, przedsiębiorców. Przecież ustawa o likwidacji 50 tysięcy spółek komandytowych poprzez podwójne opodatkowanie została przygotowana.
Pan się na wszystkim zna.
Podwójne opodatkowanie Polaków pracujących za granicą, po to, żeby nie tylko za granicą płacili podatki, ale jeszcze w Polsce drugi raz.
Naprawdę. Niebywałe.
No na to wszystko Polacy nie głosowali, bo to widzieli w programie Lewicy, a państwo to teraz realizują.
Nieprawda.
Jeśli chodzi o statystyki, no ja pół roku temu mówiłem, popatrzmy na takie kraje jak Szwecja. Tam nie zamknięto kraju, nie zamknięto lasów, nie zamknięto gospodarki.
Przed chwilą był pan znawcą spółek komandytowych, teraz jest pan epidemiologiem.
No widzi pan, widzi pan.
No, niebywałe, naprawdę.
A pan coś powiedział konkretnego?
I załatwiać sprawy wszystkich. Naprawdę.
Nie.
Gratuluję.
Dziękuję.
Można brać od... Opozycja nie bierze odpowiedzialności za żadne słowo, pan nie bierze odpowiedzialności.
Poseł Kulesza.
Naprawdę. A pana lider mówi o tym, że jak kobiety są gwałcone, to nie są gwałcone.
Biorę odpowiedzialność. Już powtarza się pan.
No to prawda czy nie? Podpisuje się pan pod tym, co mówi, czy nie mówi?
Powtarza się pan. A pana lider z Podkarpacia, co robił z Ukrainkami, to już nie będę wspominał.
Ale, proszę pana, ale kto?
Powtarza się pan, odbiega od pan tematu, odbiega pan od tematu.
Kto? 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 Ale to jest bezczelne, to jest niedorzeczne.
Ja mówię o podatkach, ja mówię o rolnictwie, ja mówię panu o górnictwie, a pan sprowadza debatę publiczną po prostu do poziomu rynsztoku.
To, co pan robi w tej chwili, to jest niebywałe chamstwo. Jaki lider z Podkarpacia? Jaki lider? Panie redaktorze.
Konfederacja, wolność i niepodległość.